Cześć wszystkim. Dziś poszukiwanie na ziemi wielkopolskiej. Jestem ciekaw, czy ziemia wielkopolska ma jakieś płyty do zaoferowania na targu staroci. Zobaczymy. Zawsze tu było dobrze, a jak będzie tym razem, no to już za chwilę się okaże.
A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala.
Pierwsza płyta. No ale zaraz zaczynamy szukać. Konik <laughs> nawet na biegunach.
Przemyślę tą sprawę. Na razie to uzgodniłem.
Nawet fiszerek się znalazł. No i nad tym się zastanawiam. I takiego telefunkena spotkałem na swojej drodze. No i Panasonic, klasyk. Ale już z MP3. Coś takiego, ale nie biorę, już mam dość takich rzeczy. Tylko się zagracić mogę. CD-ki, nieraz mnie pytacie, co jest w płytach kompaktowych, ale to tylko jakieś widzę niemieckie rzeczy, tak. Raczej niemieckie kompakty mnie nie interesują.
A coś sugeruje?
Pralka, a na pralce coś dla miłośników kina.
A on nie pójdzie ze mną, bo on jest z ZUS-u.
Zobaczcie sobie, jakie tytuły leżą. Mam wrażenie, że DVD trochę wraca do łask teraz. Coraz więcej osób widzę, że szuka DVD. Jeszcze takie cudo z Philipsa znalazłem, ale zniszczony. Znaczy pewnie do odświeżenia, ale wychyłki ma. Otwiera. Co sądzicie o takiej zabawce? Spacer po ziemi wielkopolskiej zawsze jest na propsie. Co przywiozłem? Powiem Wam szczerze, że liczyłem na więcej, ale też mam na końcu odcinka dla Was niespodziankę. Dlaczego liczyłem na więcej? Dlatego, że zazwyczaj jak jestem w tym miejscu, na tym targu, to jest bardzo dużo płyt. Tym razem nie wiem, czy to był efekt po prostu długiego weekendu, upału, że po prostu tych sprzedawców było wyjątkowo niedużo. No ale jak się chce, to się znajdzie. A ja chcę, żeby było więcej subskrypcji, więc kto nie subskrybuje, niech subskrybuje. Komentujcie, lajkujcie, hejtujcie, jak macie ochotę. Ale okej, zaczynamy od płyt. Pierwsza rzecz, no to jest, zacznę może od płyty, która nie jest dla mnie, jest dla mojego znajomego, który lubi takie wynalazki i tutaj jest płyta Stereofonia. Na takim ładnym gatefoldzie, niemieckie wydanie. No to trafia do mojego kolegi, który lubi właśnie dziwne jakieś takie wydania płyt, więc nie miał tego w kolekcji, więc już będzie miał. No i też trafiłem, nawet widzicie cenę, z tej ceny zerwałem piątkę, czyli za 30 zł, niebiesko-czarni, mamy dla Was kwiaty. No i to jest wersja hi-fi, jak tutaj jest zaznaczone. Okładka słabiutka. O, i tutaj taki właśnie label, czyli naklejka. Ciekawa, bo nie jest to ani czerwona, ani niebieska. Szkoda tylko, że te okładki są takie zniszczone, no ale o, właśnie. Tak to wypada. No cóż, takie były czasy, takie były materiały. Podróżując po targach staroci, jak to robię często, no to uda mi się gdzieś zdobyć w lepszym stanie taką okładkę, oczywiście z tym napisem hi-fi. Kolejna rzecz, no to też 4 dyszki.
i wpadł Breakout, chociażby z fantastycznym utworem Modlitwa. Moi drodzy, cena naprawdę rewelacyjna, stan płyty też bardzo dobry. Zresztą nawet jeszcze jest w folice, nie mojej, oryginalnie tak zapakowana, jak kupiłem po prostu. Więc tak jak wspominałem, cena bardzo dobra, bo ta płyta też już zaczyna być poszukiwana i coraz droższa. Zresztą Breakout i Tadeusz Nalepa, no to już są takie muzyczne tematy, które mam wrażenie są teraz bardzo popularne, poszukiwane przez miłośników płyt winylowych, miłośników polskiej muzyki. I ostatnia rzecz, to już ją znalazłem, kiedy tak naprawdę podążałem na parking, żeby wyjechać z tego targu staroci i pan po prostu wykładał, zauważyłem, jakiś koszyk nieduży z płytami, no i za 50 zł, więc w ogóle nie ma tematu. Moi drodzy, nie miałem tego. Superman trójeczka, wydanie niemieckie, gdzieś ze zwrotów, bo jest tutaj to nacięcie. Też jeszcze w folii, więc mam wrażenie, że po prostu gdzieś to z domu zostało wyniesione. Nie miałem trójki, ale pozostaniemy jeszcze na chwilę przy wątku muzyki filmowej, dlatego że wielokrotnie też zadajecie mi pytania w komentarzach, pokaż coś ze swojej kolekcji, pokaż coś innego niż z targu staroci, też takie wiadomości mi wysyłacie na Messengerze, więc zdecydowałem się dzisiaj Wam pokazać też coś, co udało mi się zdobyć. Jest to rzecz nietypowa, jeśli chodzi o muzykę, według mojej opinii, tak mi się wydaje, ale to też za chwilę. A teraz jeszcze taki mały apel do nowych widzów, szczególnie tych, którzy odkrywają mój kanał poprzez Instagram lub TikToka czy Facebooka. Moi drodzy, tam zazwyczaj są zamieszczane krótkie shorty, czyli fragmenty danych odcinków lub najlepsze fragmenty z tych odcinków, albo zapowiedzi nowych odcinków, więc jeśli tam się pojawia, tak jak ostatnio, chociażby materiał, fragmenty materiału z Królem Technicsa, z Andrzejem, którego serdecznie pozdrawiam. Rozmawialiśmy nawet wczoraj i umówiliśmy się na kolejne odcinki, ale wracając do wątku, to moi drodzy, nie wysyłajcie do mnie dziesiątek wiadomości, za ile ten korektor, mam problem, bo coś mi pyka w kolumnie, albo nie działa mi CD Technicsa, piszecie do mnie model, dlatego że ja się nie zajmuję sprzedażą ani serwisem, ja tylko prowadzę kanał, no i te social media. I moim zadaniem jest raczej promowanie takich osób właśnie, które widzicie na tych filmach, więc Ja nie jestem od serwisu, nie mam żadnego sklepu. Chyba że chcecie, to otworzę taki sklep, ale oj, nie wiem, czy bym dał radę z serwisem. Ale dobra, wracamy do tej muzyki filmowej. Zanim pokażę, to przypominam jeszcze raz subskrypcje, komentarze, lajki i zaczynam. Moi drodzy, czasami lubię się bawić w hazard winylowy, czyli kupować płyty w pakietach albo kilka tytułów naraz od jednego gdzieś sprzedawcy, licytować. Zazwyczaj to robię nie na polskich portalach, tylko na zagranicznych, z racji tego, że albo te płyty są po prostu doskonale opisane, czyli zgadzają się te stany faktycznie z tym opisem, albo wielokrotnie można te płyty po prostu tam kupić taniej, nawet doliczając koszty przesyłki, czy nawet czasami zdarza się i minimalnego cła. Ale ostatnio udało mi się kupić pakiet płyt od jednego sprzedawcy. No, niezłe tytuły. Szczerze, nie było tanio, ale taniej niż w Polsce. Między innymi Rambo 2, Terminator 1. Co tu jeszcze mam? A, Rocky 3. Jak widzicie, większość to japońskie wydania, bo jeśli chodzi o muzykę filmową, to uwielbiam muzykę filmową na japońskich wydaniach. I Superman 2, więc już jest komplet. Też Japończyk, ale niestety brak obi, więc myślę, że jest zachowany jeszcze oryginalny insert, więc myślę, że przyjdzie jeszcze czas, żeby zdobyć dwójkę Supermana z obi. Gdzieś tutaj chcę włożyć ten insercik, schować. I teraz tak, od tego człowieka kupowałem już kilkukrotnie płyty. Zawsze przychodziły w nienagannych stanach, zgodnych z opisami. Dostawałem też od niego upusty, no i bardzo często się tak zdarza, że on mi po prostu dorzuca, żeby waga się <laughs> zgadzała, tak ja to nazywam, paczki, żeby nie wysyłać i płacić za powietrze, no to dla stałego klienta zawsze mi tam dorzuca jakieś płyty. Zazwyczaj to są jakieś składanki z muzyką filmową albo w ogóle jakieś składanki, które tak no nie są w moich klimatach, ale dziękuję, że w ogóle wysyła. I tym razem też było kilka takich dodatkowych płyt. Ja już ich nie wyciągnąłem, bo one są mało istotne i najistotniejszą płytą to jest ta, którą za chwilę zobaczycie. Na początku myślałem, że to też jest składanka z jakąś muzyką filmową, dlatego że tutaj jest napisane Gone with the Wind, czyli przeminęło z wiatrem. Myślałem, że to jest jakaś muzyka właśnie filmowa. Ale grzebiąc, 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 okazało się, jak dobrze widzicie, że jest to płyta artysty, jazzmana, pianisty Romano Mussolini. No, nazwisko łatwo skojarzyć. Tak, bingo. Najmłodszy syn Duce, Benito Mussoliniego, był jazzmanem. Nie wiedziałem o tym. I jak poczytałem, to okazało się, moi drodzy, że on z racji nazwiska chciał je ukryć przed opinią publiczną, zakładając zespół jazzowy, no to później już nie występował pod tym nazwiskiem, tylko występował pod nazwą zespołu chyba Romano Full. Jego córką, jak ktoś się interesuje współczesną polityką, jest Aleksandra Mussolini. Chyba była już europoseł, ale dość osoba znacząca na scenie politycznej włoskiej. I włoskie wydanie. No i teraz nie wiem, ktoś sobie markerem w ogóle pozaznaczał na tym insercie. Nie wiem, tytuły utworów z tej płyty. Tutaj też zakreślił zakreślaczem właśnie pod zdjęciem tego albumu. Powiem Wam szczerze, że włączyłem. Jest to taki klasyczny jazzik, trochę swingujący. Szkoda tylko, że obi nie ma, no ale jak to mówią, darowanemu koniowi nie patrzy się w zęby, chyba tak jak się nie mylę. Skoro to przyszło gratis, co mnie zaskoczyło, bo sprawdzałem tą płytę gdzieś w internecie, ona kurczę nawet sporo zaczyna kosztować, czy kosztuje. Myślę, że po prostu ten sprzedawca chyba nie wiedział do końca, co ma, no i wysłał to jako gratis. Pewnie, tak jak wspominałem na początku, sugerował się, przeminęło z wiatrem, więc pewnie pomyślał, że to jakaś składanka muzyki filmowej, a okazało się, że to jest płyta syna Duce. Nie wiem, czy ta płyta jest zakazana, czy nie jest zakazana. Myślę, że nie, ale jako taki kwiatek do kolekcji, myślę, że jest to, uważam, ciekawa pozycja, ponieważ nierzadko się spotyka tego typu wydawnictwa, szczególnie chyba na rynku polskim, bo ja się wcześniej nie spotkałem z tą płytą na rynku polskim. Więc to by było na tyle. Nie wiem, czy mi się będzie jeszcze chciało kiedyś nagrywać i pokazywać coś ze swojej kolekcji, bo raczej tego jest zbyt dużo, żebym nagrywał odcinki i pokazywał, co tam mam na półkach, tym bardziej, że ciągle coś dochodzi, ciągle coś tam selekcjonuję. Staram się, nie wiem, z dwóch płyt zrobić jedną świetną, więc bałagan jest niesamowity. Już zaczynają być naprawdę poważne problemy z pomieszczeniem <laughs> tego, więc Na razie też jak jeżdżę nawet na targi staroci, to staram się już naprawdę wybierać albo tytuły, których nie posiadam, albo które gdzieś przydadzą mi się w radio, w Bemowie, więc albo kompletuję. Och. No, ta pasja, to kolekcjonerstwo, to hobby nie jest łatwe, więc jak ktoś chce zacząć, to niech się grubo zastanawia. A tymczasem trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!